Dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Witamy Was razem z Joanną Marią Zawadą z Instytutu Transformującej Obecności. Ja również w Instytucie jestem i nazywam się Marta Robson. No i właściwie spotkałyśmy się znów, żeby porozmawiać o ciele, Joanno, skoro już zaczęłyśmy temat.
No właśnie, bo ten temat ciała się odsłania na różne sposoby i taki jest chyba może bardzo aktualny. Mam wrażenie, że wiele osób teraz schodzi bardziej do ciała z tej głowy zmęczonej myśleniem, żeby odkryć, co tam to ciało ma do powiedzenia, bo w nim bardzo dużo informacji.
Informacji mówisz, informacje w ciele, okej, ale ja bym chciała, żebyś opowiedziała nam trochę bardziej o tantrze, bo wiem, że wyjeżdżasz na Mazury dość regularnie i właśnie, co tam się dzieje? Jakieś takie mam poczucie tajemnicy, tajemniczej kobiecości, co tam się dzieje w ogóle?
No właśnie. To jest, tam na Mazurach jest ośrodek w Kawkowie, ośrodek Tu i Teraz, w którym dzieje się bardzo dużo takich rzeczy dość niezwykłych, bo zjeżdżają się tam nauczyciele z całego świata, głównie w nurcie obecności, oddychania, trochę też szamanizmu i czy też tantry.
Mhm.
I właśnie mnie ten skusił tantryczny kawałek i to w takiej dość szczególnej odsłonie, bo te warsztaty, na które ja jeżdżę, są organizowane dla kobiet przez organizację, która się nazywa Tantra Woman Polska, a należy do większej organizacji, po prostu Tantra Woman, założonej przez hiszpańską nauczycielkę Santoshi z Ibizy i została, tak mam wrażenie, stworzona właśnie po to, żeby kobiety mogły się spotykać z kobietami. Santoshi mówi o tym together we shine brighter, czyli tworzymy taką przestrzeń, w której jako kobiety razem jesteśmy jeszcze piękniejsze i jeszcze mocniejsze, co jest dość ciekawe, dlatego że w takim życiu codziennym często kobiety patrzą na siebie trochę wilkiem, tak, która jest ładniejsza albo która jakaś tam, a właśnie w tym, tej przestrzeni tantry, takiej obecności, to tutaj mam wrażenie, że przeglądamy się w swoich oczach i to jest coś, co mnie absolutnie zachwyciło, skusiło i już mam trzy takie spotkania za sobą, a dwa w planach w przyszłym roku, no, bo jest tam coś niezwykłego, co się dzieje.
Mm. Mhm. To powiedz mi trochę więcej o tym niezwykłym. Czym właściwie jest tantra? Może zacznijmy od początku, bo tu różne skojarzenia od razu się pojawiają, ale czym jest ta tantra tak naprawdę? Czym jest dla ciebie?
No właśnie, to jest bardzo dobre pytanie, bo kiedy jechałam na pierwszą tantrę, to myślałam, że tantra jest w ogóle o seksualności, zwłaszcza że pierwszy warsztat, na którym byłam, był właśnie związany z seksualnością bardzo mocno. Nazywał się Czerwona Tara i dotyczył kobiecej energii seksualnej.
Mm.
Natomiast im głębiej wchodzę w tantrę, im więcej y, poznaję warsztatów, ale też sposobów pracy z ciałem i z kobiecością, to mam wrażenie, że tantra jest głównie o obecności,
Mm.
O obecności, o ciele i o sercu szczególnie, bo, bo serce to jest w ogóle niezwykły organ, szczególnie dla kobiet. I to, co kobiety wnoszą do świata, to właśnie pozytywne naładowanie serca, który, z którego energia przenika po pierwsze do świata, ale też przenika do mężczyzn i do męskiej sfery. Mężczyźni mają inną polaryzację ciała. I właśnie tutaj na tym polega ta atrakcyjność pomiędzy kobietami i mężczyznami, między innymi na polaryzacji innej, różnych narządów w ciele. I ta, to serce jest właśnie tym pozytywnym, naładowanym organem u kobiety, co się wiąże właśnie z przepływem energii miłości. Także obecność i miłość.
Obecność i miłość. No właśnie tak gdzieś e, myślę o tantrze, chociaż niewiele o niej wiem, e, że e, to się właśnie wszystko odbywa gdzieś na styku miłości i obecności, czyli jakby nie było bardzo e, też blisko tego, co my robimy e, w transformującej obecności. Czy myślisz, że to jest jakiś następny krok e, w byciu naprawdę obecną dla siebie i w świecie?
Wiesz co, ja nawet tak myślę, że to jest taki krok, powiedziałabym, równoległy, bo on nie musi być następny, on może być jeden z...
Mhm.
Ja widzę bardzo dużo podobieństw pomiędzy transformującą obecnością a tantrą. Mam wrażenie, że w tantrze jeszcze bardziej schodzimy na poziom ciała, bo to ciało jest głównym przedmiotem naszej pracy i poprzez ciało wszystko, co się dzieje w naszych emocjach, w naszym sercu, w głowie, w, w otoczeniu, bierze się właśnie na skupieniu na ciele i obecności w ciele i skupieniu na oddechu. Nasze prowadzące nauczycielki bez przerwy nam powtarzają: oddychajcie, oddychajcie, oddychajcie przez usta. I też dlaczego przez usta? Pamiętam, jak miałyśmy tą rozmowę, jak to jest, który oddech jest lepszy, przez usta czy przez nos?
Mhm. Tak, no właśnie.
No właśnie, o, otóż okazało się, że, że dowiedziałam się tego na tantrze. Oddech przez nos y, jest bardziej tym oddechem skupiającym nas na tej górnej części ciała, czyli na głowie, na trzecim oku, na koncentracji, podczas
A, stąd w jodze, w medytacji przez nos raczej, tak?
No właśnie, tak, a w tantrze przez usta, ponieważ jak oddychamy przez usta, to pobudzamy te dolne czakry, czyli, yy, czyli pierwszą czakrę, nasze ukorzenienie, yy, takie zakotwiczenie w życiu, ale też tą sa- yy, sakralną czakrę, która jest związana bardzo bezpośrednio z seksualnością i z energią seksualną.
Mhm.
Też yy, splot słoneczny, czyli te takie mocno związane z ziemią, aż i serce oczywiście.
Mhm.
Także przepływa ta energia z gardła w dół i pobudza też emocje i pobudza nasz kontakt z ciałem. Dlatego właśnie ten oddech tantryczny jest przez usta.
Wow, ja tak sobie właśnie jak mówisz o tym, myślę, że em, Ciało i coraz mówisz głębiej w ciało i znajdywanie tam różnych um, odkryć, tajemnic, co, co tam się wydarza. Rozmawiałyśmy niedawno o autentycznym ruchu, który również z tym jest związany, jednak tantra to coś innego. Tantra też odbywa się w relacji. Czy to tak jest? Czy w relacji ze sobą, czy w relacji z tym spolaryzowanym z nami mężczyzną? Jak to właściwie jest?
Myślę, że to jest wiele różnych y, odsłon. W ogóle taki, to może trochę anegdota, ale myślę, że to bardzo też mnie przekonuje, że tantryczki to były kapłanki, które mieszkały w, w, głównie w świątyniach i przyjmo-, czekały na mężczyzn, głównie wysoko urodzonych, wracających z wojny, na królów, rycerzy, po to, żeby poprzez uprawianie tantrycznej miłości, która jest oparta bardzo mocno na połączeniu bliskości, więzi i no to jest trochę inny sposób w ogóle bycia w relacji seksualnej, one tą, tą, tym swoim sposobem bycia z nimi ściągały te trudy wojenne, te rany emocjonalne, po to, żeby oni mogli wrócić uleczeni do świata, bo właśnie ten kontakt tantryczny oparty na bardzo głębokiej obecności jest leczący.
Mhm.
I w ten sposób też leczy się wiele seksualnych zaburzeń u kobiet właśnie poprzez kontakt tantryczny, który jest, daje przestrzeń, który jest z wielkim szacunkiem, który jest takim też wielkim szacunkiem do obecności drugiego człowieka i tej relacji. Oczywiście, że w takim codziennym życiu jest wiele różnych i literatury, i różnych skojarzeń, które niekoniecznie muszą być też dobre, bo to oczywiście ma też swoje i cienie, i blaski, i pewnie jest sporo różnych źródeł, które mówią trochę inne rzeczy. Ja mówię o tym, czego ja się uczę i co dla mnie znaczy tantra i z jakich źródeł też warto czerpać, jeśli się chce mieć te um, takie, nie wiem, czy w ogóle właściwe to jest dobre słowo, ale takie mm, źródłowe mm, też, y,
Mm. Mhm.
źródłowy kontakt z tym, co naprawdę ważne.
Źródłowy kontakt z tym, co naprawdę ważne.
Bo jest wiele rzeczy, które są gdzieś bardzo podobne, albo już trochę przetworzone, albo wręcz, powiedziałabym, trochę nawet zdeprawowane właśnie poprzez różne ludzkie potrzeby i fantazje. Natomiast ta prawdziwa tantra gdzieś mocno jest oparta o, o budowanie dobrych relacji, o budowanie takich świętych relacji, opartych na bliskości, opartych na obecności, na szacunku. Przede wszystkim, tak jak pytałaś o te różne warstwy, o szacunku do siebie, że to się na tym opiera i od tego zaczyna. I dobrą relację się buduje właśnie na tym szacunku do siebie i tej bliskości ze sobą.
Brzmi to wszystko bardzo um, intrygująco i głęboko, ale tak zastanawiam się, jak to, co, na, co tak naprawdę tam robicie? Co tam robią kobiety tantry w ośrodku na Mazurach, spotykające się ze swoją nauczycielką?
Tak, ja myślę, że my się przede wszystkim spotykamy same ze sobą, ale ze sobą nawzajem, ale przede wszystkim ze sobą samymi. I myślę, że to było dla mnie takim e, chyba największym zaskoczeniem, że mm, bardzo mocno, głęboko i dość szybko dzięki temu tej obecności e, i różnym narzędziom czy pewnym technikom, które tam te właśnie nasze nauczycielki stosują, wchodzi się w kontakt ze sobą i dociera się do własnych emocji, do różnych emocji.
Hmm.
I poprzez te emocje uleczamy i, i gdzieś albo pobudzamy, albo otwieramy się na różne możliwości, na różne nasze potrzeby czy różne pragnienia, które są najczęściej, i od tego się zaczyna wszystko, związane z tym szacunkiem do siebie i ukochaniem siebie, czyli taką autentyczną relacją akceptacji, popatrzeniem na siebie z podziwem, z taką radością. I to trochę robimy dla siebie indywidualnie, ale też właściwie to tak jak się patrzy na drugą osobę, nagle widzisz, że ona się zmienia z dnia na dzień, przez sześć dni staje się kimś innym, po prostu zaczyna kwitnąć i błyszczeć i to jest piękne, że tam celebrujemy różne rzeczy, ale też myślę, leczymy rany bardzo często, które są jakimiś społecznymi ranami, jakie świat, w cudzysłowie tak mówię, takimi grubymi słowami, ale trochę tak jest, jakie w świecie się tworzy, w jakim podlegają kobiety, również mężczyźni, tak?
Niesamowite w ogóle.
Różnym ranom społecznym, różnym ocenom, różnym takim pudełkom, w które czasami jest.
Tak, takim kategoryzowaniu siebie i innych. Tak, słyszę właśnie też, że to bardzo mnie intryguje ta obecność kobiet razem, ponieważ tak jak mówiłaś, często tak nie jest, zwłaszcza powiedzmy w świecie biznesu, czy przynajmniej tak się mówi, ale też ja i też mam takie doświadczenia. I tak zastanawiam się, czy ta obecność i bliskość i leczenie, które tam się powoli buduje, co z tego potem zabierasz w świat? Czy to jest taka zmiana, że zobaczyłaś, nie możesz odzobaczyć? Jak to jest?
Ja nawet powiedziałabym, że to jest poczułaś, więc nie możesz już tego nie czuć.
Odpoczuć, tak.
Mm, dokładnie. I, i trochę pytałaś właśnie, co my tam robimy, bo na każdej tarze, a jest ich sześć, yy, trzy są takie podstawowe, a trzy zaawansowane, de facto my się stykamy z inną częścią swojej kobiecości, innym trochę wymiarem siebie. Na, na czerwonej tarze, y, która jest związana z taką seksualnością i rozumieniem, y, jak ta energia seksualna przebiega w kobiecie, do czego ona w ogóle służy, w jaki sposób możemy z niej najlepiej korzystać, jak ona nas może karmić.
Y, I, em, no w ogóle gdzie są takie miejsca może tego zranienia, czy jakichś przekonań, które nam nie służą seksualności, która jest taka dość mocno obarczona takim tabu społecznym, że o wielu rzeczach się nie mówi, albo mówi się w taki trochę wynaturzony sposób, że się zmienia ich znaczenie. Mm, y, no tam takie mity i, i różne przekonania, y, próbujemy zobaczyć w, w innym świetle, jak to może nam służyć, jak możemy z tego korzystać. Y, na Białej Tarze uczymy się relacji ze swoim rodem, z kobietami z naszego rodu, z naszą matką, babką i tymi dokładnie.
Kobiety. Mhm.
I tak w tej linii kobiecej też właśnie uleczenie, e, swoich ran poprzez popatrzenie na to, jakie one miały swoje losy, jak możemy się z tego uczyć, jak możemy my siebie zmieniać dzięki temu, co one przeszły, te nasze, y, kobiety. Ale też uczymy się kontaktu właśnie z sercem, co to serce kobiety wnosi do relacji. Y, Także to jest taka bardzo tantra związana naprawdę z miłością, z miłością do siebie, z miłością, y, do partnera czy do osób, które są bliskie, bardziej z serca niż jak ta pierwsza seksualna z ciała. Y, Mam też takie doświadczenie z ostatnią zieloną, która była szamańska, która wyzwala tą dzikuskę, tą wiedźmę, y, ten, ten wymiar kobiecości, ym, o którym wiemy, że wiemy, że w nas kobietach jest jakaś taka wiedza pierwotna, która pochodzi właśnie od naszych babek i od kobiet w ogóle z rodu. Kiedyś kobiety siedziały razem, opowiadały historie, robiły różne rzeczy i wzmacniały się, karmiły, pomagały sobie. My to teraz próbujemy na różne sposoby, y, robić, też poprzez kręgi kobiece, przez różne sposoby spotykania się i rozmawiania. Y, I w tantrze to jest takie bardzo mocno obecne, y, obecne ta więź pomiędzy kobietami, która karmi, która wzmacnia, która leczy.
Mm.
I też to, że tam są młode kobiety i są dwa razy starsze kobiety i wszystko pomiędzy. E, I nie ma tam poczucia tej różnicy wieku. To jest po prostu taki zachwyt jednych młodością, drugich dojrzałością, uczenia się tego, co nam służy.
Mm. Bardzo mnie to zachwyca, w ogóle cały pomysł, że kobiety spotykają się razem, żeby robić coś dla siebie i od strony ciała, i od strony serca. I pamiętam, że kiedyś przeczytałam takie zdanie którejś z e, jungowskich analityczek, która powiedziała, że e, najgorszą e, zbrodnią patriarchatu nie jest to, że kobiety e, są zdominowane przez mężczyzn, ale że są oddzielone od samych siebie. I, i, te, I tak sobie teraz myślę, że ta praca w ogóle to jest jakaś taka wielka praca na wymiar, o wielkim wymiarze społecznym, i, ale też takim bardzo osobistym. I to mnie zachwyca, bo to też jakby to, co wewnątrz, to na zewnątrz. Więc znów wracamy do, do naszych zasad, które niesiemy.
Tak, dokładnie. Wiesz, to co to powiedziałaś, to mnie też zachwyciło, bo tam właściwie każda zasada transformującej obecności jest też obecna. Właśnie to, co, na, co to wewnątrz, to na zewnątrz, bo zawsze, kiedy robimy jakąś dobrą pracę dla siebie, to de facto zmieniamy coś w świecie na dużą skalę. I mam wrażenie, że to tam się dzieje, bo kobiety wyjeżdżają stamtąd mocniejsze, ale nie agresywne. Wyjeżdżają połączone ze sobą, przez to mocne, a nie muszą z niczym walczyć, bo już wiedzą, gdzie jest, um, gdzie są w tym świecie same ze sobą i to jest naprawdę, to daje inny rodzaj poczucia wartości.
Mhm.
Mam wrażenie, że to w ogóle takie poczucie wartości, szacunku do siebie, to jest takie piękne, bo naprawdę widzę to za każdym razem, jak tam jestem, różne kobiety, różne tematy ich dotykają mocniej.
Mm.
Czasami jedne rozkwitają na tej czerwonej tarze i po to jest dla nich jakiś temat wiodący albo trochę może gdzie trudny, tak, który tam są w stanie się z nim zmierzyć. Inne na czerw- inne na zielonej, inne na białej. To jest po prostu piękne widzieć, że każda z nas ma swój jakiś moment albo jakiś taki ważny czas, albo czasami to jest jakiś moment w tym procesie, który się dzieje, że nagle widzimy, o rany, coś się tutaj takiego wydarzyło niezwykłego. Jeszcze jest jedna rzecz ważna, myślę, że ona jest piękna, że tantra mówi też o tym, że w każdej kobiecie mieszka i kobieta, i mężczyzna, tak jak w każdym mężczyźnie mieszka kobieta i mężczyzna.
Tak.
I my trochę tak mm, czasami tak umniejszamy tej drugiej części nas, na przykład tej kobiecości w mężczyznach albo tej męskości w kobietach, ale to jest ważne, żeby to było w fajnej proporcji, która nam służy i u każdej kobiety i mężczyzny to będzie trochę inne.
Mhm. Tak.
Myślę, że takie, takie poczucie, ile we mnie jest czego i jak, jak mogę korzystać z jednej i z drugiej energii, też sprawia, że my dużo więcej możemy i my kobiety w swojej kobiecości i mężczyzny w, męż- w męskości. Że to może być piękny taniec takiej pełni.
Mhm.
I myślę, że właśnie to jest to drugie słowo o tantrze, to jest pełnia.
Pełnia, ale też wiesz, nie wiem dlaczego, <laughs> może co to mówi o mnie, ale pomyślałam też o takiego, o tej, o tych wielkich darach odkrywania tych wszystkich skarbów, ale też o bólu z tym związanych, że, że to niejednokrotnie wymaga naprawdę takiej e, o, szczerości czy odwagi, żeby w ogóle po to sięgnąć. Co byś powiedziała, jak byś zachęciła do tego taką mnie Kowalską, która nigdy um, wyruszała w różne obszary, ale jeszcze, ale jeszcze nie e, tantrę, chociaż brzmi to bardzo kusząco.
Wiesz to, ale Ma, Ma, Marto, powiedziałaś o czymś ważnym, o tych łzach, bo tam się też leje dużo łez. Myślę, że jest dużo radości, dużo uwolnienia, ale zanim to nastąpi, to często leją się łzy. Dla każdego trochę w innym miejscu, bo coś innego nas porusza i, e, i do tego naprawdę potrzeba odwagi zmierzenia się ze sobą.
Mm.
I często tam się pojawiają piękne, niesamowite kobiety, które mówią na przykład, o, mój mąż mnie tutaj wysłał i ja jeszcze nie wiem, po co ja tutaj jestem, ale już na następną przyjeżdżają bardzo świadomie i już bardzo wiedzą po co.
Bardzo.
Albo przyjechałam tutaj, bo tak to brzmiało, że chciałam przyjechać, ale jeszcze nie wiem, trochę się tego boję, zawsze pracuję z mężczyznami i jak tu pracować z taką ilością kobiet, jak tu w ogóle być w takim gronie.
Mhm.
A później po prostu przepadają w tych kobiecych ramionach, łzach, uśmiechach i, i, i różnych rzeczach, które tam razem robimy. I naprawdę to jest takie miejsce, w którym warto przyjechać dla siebie, żeby poczuć miłość do siebie. Bo ta miłość jest zwielokrotniona poprzez to, ile nas tam jest, bo wszystkie pracujemy nad tym samym. W innych różnych odsłonach to się manifestuje. Jedna kobieta przyjeżdża, bo chce się rozstać dobrze ze swoim partnerem, a inna dlatego, że chce przyciągnąć partnera, który jest właściwy, a jeszcze inna po prostu szuka kobiecości, bo już jest zmęczona byciem tej męskiej energii, także jakby to się inaczej nazywa, ale to wszystko się gdzieś opiera o to, o tą miłość do siebie i zrozumienie siebie.
Mhm. Joasiu, nie wiem jeszcze, jak mogłabyś zachęcić bardziej mnie przynajmniej do tego, żeby wybrać się na, nawet nie wiem od czego zacząć, od której zacząć.
To jest bardzo ciekawe, wiesz co, bo, bo ja, ja też nie wiem, myślę, że od tej, która ci się pojawi i na którą się wybierzesz jako pierwsza, to mam wrażenie, że to właśnie od tej trzeba zacząć.
Tak.
I dla niektórych kobiet to jest czerwona, dla niektórych biała, dla niektórych zielona i mam wrażenie, że każda z nich przyjechała właśnie na tą, na którą miała przyjechać jako pierwszą. Tak, ja sobie też, wiesz, pomyślałam, jak pierwszy raz byłam w ogóle na tym spotkaniu, ja zaczęłam od czerwonej, że to jest takie miejsce, do którego ja bym bardzo chciała przyprowadzić moją córkę.
Mm.
Pomyślałam, że, że to jest takie piękne miejsce, w, których, w którym właśnie kobiety, o którym kobiety mogą mówić innym kobietom, żeby tworzyć więcej tej przestrzeni świadomej kobiecości, bo kiedy ona jest świadomie wyrażana i świadomie wnoszona do świata, to dzieją się piękne rzeczy i dla kobiet, i dla mężczyzn, bo myślę, że mądra kobiecość wnosi piękną równowagę, z której bardzo korzystają mężczyźni i są przez to też zapraszani do, do męskości w inny sposób i mogą stanąć w swoich takich najpiękniejszych jakościach. Um, jest w tym coś i głębokiego, i lekkiego, i pięknego, i atrakcyjnego. No, trudno to opisać. Jest piękny taniec.
Cudownie w ogóle. Tak, tak, tak czuję, że bardzo nas zaprasza to do takiej e, i dojrzałej kobiecości, w której męskość również ma swoją rolę do spełnienia i dojrzałej męskości, która nie jest już hipisem z długimi włosami, ale, ale, ale to jest i jest ta miękka jakość.
Tak.
Mhm.
Wiesz co, ja tak, teraz jak cię usłyszałam, Marta, to pomyślałam, że ja marzę o tym i już to tam zadeklarowałam kiedyś na którymś z warsztatów, że ja chcę wprowadzić tantrę do biznesu.
Nie jako, nie wiem, jakieś, nie wiem, jakieś tajemnicze czary mary, tylko właśnie jako te jakości takiej zrównoważonej, mądrej kobiecości, które kobiety mogą wnosić do biznesu, nie grając męskich ról w biznesie, tylko grając, czy rozgrywając pewne rzeczy, czy będąc w biznesie w kobiecy sposób, który może być tak mocny i tak głęboki i taki, e, mocno wpływający na to, co się dzieje, na komunikację, na relacje, na efekty, na rezultaty, na wyniki, e, że myślę, że warto.
Mm.
I tutaj mówię o odwadze do bycia sobą, o autentyczności, też o łagodności, którą kobiety wnoszą, o jakimś takim, em, byciu pomostem pomiędzy różnymi trudnymi wyzwaniami, mediacje. To są takie rzeczy, które są bardzo, y, w kobiecych jakościach i które kobiety mogą naprawdę mistrzowsko wnosić do, do środowisk.
Mm. Też pomyślałam o, o takiej różnorodności, które mogą wno-, wnosić, bo jednak ten taki obraz kobiety w biznesie jest taki dość jednorodny, jak o tym myślę, i myślę, że, że to byłoby naprawdę przełom, e, wniesienie takich jakości, po prostu tej, tego, że wszystkie jesteśmy różne. I tak sobie...
Y, I tak pomyślałam, że tak, jeszcze tej różnorodności, to pomyślałam, że to jest właśnie ta pełnia, że można być i takim, i takim, i ta sama kobieta może być raz taka, a raz taka.
Mm.
Y, Popatrz, jak często my sobie nie dajemy na to zgody, bo potrzebujemy być jakieś. To jest jakaś określona jakość, w której kobieta ma funkcjonować w danym, w danej roli. A kobiety są właśnie przez to piękne, że są zmienne, że zmieniają decyzje, że, że nie muszą, dokładnie, nie muszą tego usprawiedliwiać, dokładnie.
Tak. Emocjonalne, dzikie. Mm. Och, aż mam ochotę zerwać garsonkę, której nie mam w tej chwili na sobie.
<laughs>
<laughs> Może to byłby dobry pierwszy krok.
I odtańczyć jakiś dziki taniec przy ognisku.
<laughs> Dokładnie. Słuchaj, Joasiu, czuję, że mogłybyśmy tak bardzo długo rozmawiać, ale jeszcze tak podsumowując, bo, bo nasz czas już chyba dobiega końca, jakieś jedno słowo z tantry dla kobiet, które myślą, hmm, powinnam, czy mogę, czy chcę?
Wiesz co, y, powiem zdanie, które usłyszałam wczoraj i ono nie jest z tantry, natomiast ono totalnie opisuje, o czym tantra jest. Nie musimy się lubić, ale moż-, musimy się kochać. I pomyślałam, że to dokładnie o tym jest, że możemy sobie, ym, mówić trudne rzeczy i płakać i, y, różne rzeczy, ym, przeżywać, ale właśnie to jest to połączenie, to jest połączenie na prawdziwej miłości, która, która jest taką przestrzenią, w której druga osoba może się zmieniać w swojej własnej autentyczności, że nie musi podlegać niczyim, mm, y, marzeniom, normom, czymkolwiek, po prostu, że może być sobą i myślę, że trzeba bardzo kochać drugiego człowieka, żeby mu na to pozwolić.
I dla mnie o tym to jest, o pełni, o autentyczności, obecności.
Cudownie. Pamiętam, jeszcze powiem na sam koniec, że pamiętam, że chyba rok temu byłyśmy na jakimś kręgu słuchania i powiedziałaś, że to będzie dla ciebie rok o tym, o życiu pełnią. Pamiętam to, to było chyba Ubuntu Circle i powiedziałaś, dla mnie ten rok będzie o życiu pełnią. Joasiu, jeszcze y, trochę tego roku zostało, więc
No, mam nadzieję, że kolejny też będzie <laughs> życiem pełnią, może nawet.
<laughs> życie pełnią, skoro już się zaczyna.
I to, to jest chyba moje zaproszenie.
Bardzo ci dziękuję za tę rozmowę.
Tak, dokładnie.
A jeszcze słucham cię.
To to bo pomyślałam, że to jest to właśnie zaproszenie do pełni dla kobiet, do pełni i obecności, i autentyczności poprzez tantrę. I dziękuję.
Bardzo, bardzo dziękuję za tą rozmowę dzisiaj. No i mam nadzieję na następne o ciele z jakiejś innej być może tradycji, o następnej tantry. Dziękuję ci bardzo.
Ja Ci też bardzo dziękuję za wszystkie pytania, bo też pomogły mi się znowu do tego zbliżyć i przypomnieć sobie te miłe momenty. Dziękuję.